Cześć wszystkim, do Top Auto zawitało B M W Z cztery, ale żeby nie było za normalnie, to od razu się sklonowało i trafiło w wersji podwójnej, ponieważ za tym Macanem stoi kolejny taki sam samochód, czyli kolejne B M W Z cztery. W obydwu samochodach realizujemy dokładnie taki sam pakiet, czyli pełna meta-, metamorfoza fabrycznego nagłośnienia w tym B M W Z cztery, które fabrycznie miało system Harman Kardon. W całości system Harman Kardon został wyciągnięty z tego samochodu i zastąpiony dedykowany, dedykowanymi głośnikami od szwedzkiej marki D L S, seria C, seria Cruise, dedykowana do B M W. Więc w przodu mamy system przedni oparty o ten oto dziesięciocentymetrowy przetwornik D L S-a z serii Cruise C R P P. Do tego tweeter jedwabny, który znalazł się tu w fabrycznej osłonie lusterka. Taki sam system, tylko w wersji połowicznej wylądował na głośniku centralnym. Tak to się prezentuje. Mamy tutaj jedwabny tweeter oraz woofer z plecionki. Przechodząc płynnie do drzwi prawych mamy dokładnie to samo. Czyli w prawych drzwiach mamy ten sam zestaw, czyli dziesiątka z włókna, jak widać idealnie tutaj dopasowana. Konektory również pasują i tweeter jedwabny w osłonie lusterka. Wszystko dokładnie tak samo wygląda jak już wcześniej pokazywany zestaw centralny, ten sam woofer, midwoofer, tak naprawdę głośnik średniotonowy i ten sam tweeter. Kolejny, kolejny taki sam zestaw wylądował za głową kierowcy i pasażera, ponieważ jest to Z cztery i posiada dwa systemy, system drzwiowy i tutaj system za fotelami. I tutaj, jak widzimy, dokładnie taki sam odseparowany system D L S Cruise i pod nim sekcja basowa. Są to woofery, które znajdują się w takim dość nietypowym miejscu, czyli za plecami kierowcy i pasażera. Są to dwudziestki z tej samej serii, czyli D L S Cruise. One zazwyczaj znajdują się pod fotelami, ale że jest to sportowy samochód, nie było już na nie miejsca i producent zdecydował zamontować je tutaj w takich oto plastikowych komorach, które znajdują się o tam właśnie, jak sami widzicie, za plecami kierowcy oraz pasażera drugi, drugi woofer z tego zestawu. Skrzynki, w których pracują obydwa przetworniki, zostały oczywiście wyciszone, żeby montażowo można było zrobić to jak najlepiej. Za zasilanie całego tego systemu posłuży, posłuży już, bo już wszystko zamontowane, wzmacniacz Match Up osiem, który znajduje się Tutaj dorobiliśmy specjalny element montażowy. Wszystkie wiązki w standardzie plug and play. Tutaj okablowanie. Wszystko na oczkach w standardzie fabrycznym. I w tym oto spo-, w ten oto sposób powstał świetnie grający system do B M W Z cztery oparty w całości o komponenty, jeżeli chodzi o głośniki Indelesa, a za wzmacniacz z procesorem odpowiada Match Up osiem. To samo oczywiście sklonowaliśmy do B M W Z cztery, które stoi po prawej stronie i udało się hurtowo stworzyć dwa takie oto bardzo ciekawe projekty, w tym oto sportowym B M W, którym jest, które jest klonem w zasadzie Toyoty Supry, którą ostatnio gościliśmy również w większej ilości na naszych warsztatach we Wrocławiu, w Warszawie oraz w Krakowie. Także jeżeli macie taki fajny sportowy samochód, dźwięk z niego nie, Was nie satysfakcjonuje, zapraszamy do nas. Chętnie to poprawimy. Mamy przytrenowane wszystkie te samochody. Efekt jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajny. Kończę to nagranie i do następnego projektu. Dzięki, cześć.